Siemanko, witam Was serdecznie w nowej serii odcinków naszych. Właśnie wylądowaliśmy w Hanoi, jesteśmy w Wietnamie. Nie pytajcie się mnie, co my tutaj robimy, bo sama jestem jeszcze tak naprawdę pod wpływem stresu, nie wiem, w szoku, że w ogóle wybraliśmy taki kierunek. No i pozostaniemy tutaj przez najbliższe 15-16 dni naszego pobytu. Mieliśmy bezpośredni lot z Frankfurtu do Hanoi, zajął nam około 11 godzin, mieliśmy lekkie opóźnienie, ale wszystko jest pomyślnie, tutaj się wszystko dobrze dzieje. Teraz mieliśmy przylot na terminal drugi, przylecieliśmy, no jak wspomniałem, takim z godzinnym opóźnieniem i z terminala dostaliśmy się busem, takim shuttle bus, który po prostu jeździ między terminalami za darmo i zabiera tutaj wszystkich pasażerów. Dostaliśmy się na terminal 1, z którego będziemy kontynuować naszą dzisiejszą podróż do Phu Quoc, ponieważ od Phu Quoc będziemy zaczynać, czyli zaczynamy nasze podróżowanie od południa Wietnamu i skończymy za te 15-16 dni na północy. I z powrotem będziemy z Hanoi właśnie z powrotem lecieć do Frankfurtu. Więc mam nadzieję, że będziecie mieli okazję nieco zobaczyć na naszych filmikach, bo sama jestem podekscytowana, bo tyle będzie zarąbistych, fajnych atrakcji. Więc jak coś, widzimy się w następnych odcinkach, a ten zaczynamy po prostu już od Phu Quoc. Siemanko! Siemanko, siemanko, witamy Was serdecznie w pierwszym naszym odcinku. Jesteśmy o godzinie już po 22, 22:30 na oficjalnym miejscu, gdzie jest ten market, Food Night Market. Przylecieliśmy niedawno właśnie tutaj samolotem, tylko się ogarnęliśmy w hotelu i przejechaliśmy taksówką właśnie tutaj na ten market, żeby dzisiaj wieczorkiem sobie spędzić tutaj chociaż 2 godzinki, ponieważ my jesteśmy, no późno przyjechaliśmy, przylecieliśmy, dlatego nie mamy też zbytnio dużo czasu, no ale koniecznie trzeba to miejsce odwiedzić, więc Was tutaj zapraszamy i mamy małą relację dla Was.
My właśnie uciekliśmy z tego marketu, ponieważ ja osobiście się trochę rozczarowałam, ponieważ były tam stoiska, takie stragany, gdzie przede wszystkim można było coś na słodko raczej zjeść, jakieś mango, jakieś owoce, banany, kokosa, wypić jakiś tam sok z trzciny cukrowej. Myślałam, że nie wiem, na pewno znajdziemy coś takiego na chrupkie, jakieś sajgonki chrupkie, jakiś kurczak w panierce i takie inne ciekawe, smaczne <laughs> wynalazki. No ale niestety ja się osobiście, tak jak wspomniałam, rozczarowałam, nic takiego tam nie było. Mogliście zobaczyć orientacyjnie, jak to wszystko tam wygląda. Nie było nic takiego, co by przykuło naszą uwagę, na co byśmy mogli się zgodzić, że a spróbujmy, zobaczymy, bo wygląda ciekawie, wygląda kusząco i w ogóle. Więc wyszliśmy z tego marketu, trochę pochodziliśmy tutaj po okolicy, żeby znaleźć coś innego. No i natrafiliśmy tutaj na taką małą knajpkę, gdzie sobie wzięliśmy zupy z kurczakiem. Wiemy, żebyśmy mogli delektować się, żeby cokolwiek tutaj mieć w brzuszku.
Delektować się. Xe chuẩn bị tới rồi đó, anh chị mình hỗ trợ em mình kiểm tra lý tư trang nha. Và tất cả mình di chuyển luôn à. Em nghe nè. Em nghe.
Właśnie zaczynamy nasz dzisiejszy dzień, dzień pierwszy, można tak powiedzieć, taki oficjalny, gdzie możemy od poranku zaczynać już tutaj odwiedzać możliwe atrakcje, które nam daje Phu Quoc, ponieważ znajdujemy się w Phu Quoc. Nasza wycieczka zaczyna się w Phu Quoc w Wietnamie. Jak widzieliście przed chwilką, mieliście mały skrót tego, jak to wszystko wyglądało od dzisiejszego dnia.
Dzisiejszy dzień rozplanowaliśmy wycieczką na 5 wysp. Jeśli chodzi o dokładne nazwy, to tam Wam będę wszędzie opisywać, gdzie dokładnie się znajdujemy. Taka wysepka, na której możecie wziąć udział w takich atrakcjach jak podwodne chodzenie w kaskach, które my też mieliśmy możliwość już skorzystać z tej atrakcji w innych miejscowościach podczas naszych wyjazdów, czyli na Gran Canarii, na Mauritiusie, w Benidorm w Hiszpanii, więc to jest dla nas dość już znana atrakcja. Chociaż Wam powiem, że bardzo chętnie bym również i tutaj skorzystała z tego, no ale dzisiaj sobie daliśmy spokój, znaczy daliśmy spokój. No ja nie mogę, ponieważ nie chcę tutaj ryzykować, a 2 miesiące temu miałam zabieg laserowej korekcji wzroku, a tutaj trzeba przestrzegać pewnych zasad po takim właśnie zabiegu, więc nie mogę tutaj zbytnio po prostu brać takich udziału, gdzie jest jakieś ciśnienie i tak dalej, więc sobie dzisiaj to odpuścimy. Przyjechaliśmy tutaj taką motorówką i tą motorówką to przepłynęliśmy na tą wysepkę, to jest, jak można powiedzieć, pierwszy przystanek naszego dzisiejszego tutaj zwiedzania pobytu. Obejrzeliśmy krótki film, taki, no wiecie, z instrukcją, jak to wszystko wygląda, żeby ludzi zachęcić, taki ala zwiastun tej całej atrakcji. Właśnie za mną znajduje się to centrum, w którym możecie sobie skorzystać z Walking Sea. Się chodzi z kaskiem pod wodą. To są koszta ponad 1 milion dongów, trwa 12, chyba 15 minut maksymalnie. Ceny są zależne od tego, czy po prostu chcecie się tylko przejść, czy chcecie mieć zdjęcia pod wodą, czy chcecie mieć jakieś filmiki. Całe tutaj stateczki wszystkie, te motorówki szybkie, przypływają z różnymi grupami osób, które zaczynają swój własny tutaj tour od tego właśnie centrum chodzenia tutaj. Każdy się zapisuje i ustalona jest godzina, o której oni tam będą wchodzili. Grupami tutaj macie różne wycieczki. Nie jest tylko tak, że tylko nasza tutaj wycieczka, są różne biura podróży, które tutaj przypływają. Generalnie no co chwilę coś nowego przypływa, więc wyobraźcie sobie, że w jednym momencie tam na tej salce takiej, co widzieliście, znajduje się może nawet i ponad 60-70 osób. Wszystkim jest przedstawiana cała oferta razem z pokazaniem zwiastunu na monitorach. Jak to wygląda, kto jest chętny, zainteresowany i został zmotywowany przez ten filmik, to zapisuje się, a kto nie chce, to po prostu przechodzi na tą tutaj drugą stronę, żeby tutaj się napić, sobie coś zjeść, załatwić się, poopalać się. Tutaj macie stoliki, jakieś leżaki. Macie tutaj też akwaria, w którym możecie sobie wziąć świeżą rybę. Trochę mnie to przeraża, ten cały widok. Jak widzę to wszystko takie wybieracie sobie samodzielnie, co wy chcecie. No i na przykład tutaj za mną się znajduje taki monitor, jak widzicie, wyświetlacz, na którym jest prezentowana Cała atrakcja. No i teraz przeszliśmy tutaj na tej samej wyspie się znajdujemy, bo jest taki po prostu obszar, można powiedzieć, resort, który takie rzeczy, to nie jest hotel, to jest po prostu resort, który takie rzeczy tutaj organizuje. I tutaj tak po takiej bramie, która za mną się znajduje, przeszliśmy tutaj właśnie na taką ala plażę, gdzie tutaj osoby mają możliwość sobie uczestniczyć w takich tutaj aktywnościach wodnych, sobie popływać, pochodzić sobie po plaży, porobić sobie jakieś zdjęcia, albo tak jak ja tutaj na huśtawce też. Jest tutaj taka huśtawka tam dalej, za którą trzeba zapłacić za zdjęcie i tam jest cała kolejka dziewczyn, które po prostu w długich kieckach tam się bujają, żeby mieć fajne zdjęcia. Mamy teraz tak godzinę o 10:30, mamy czas do 11:50, ponieważ nie chcemy skorzystać z tych ofert. No i też również nasza grupa, z którą my przyjechaliśmy, to jest grupa wietnamska, więc jak już wspomniałam, załatwiliśmy sobie wycieczkę lokalną, więc co się spodziewać, nie ma tutaj jakoś z obcokrajowców, nie jest to jakoś oblegany po prostu miesiąc przez turystów z zewnątrz, więc tylko lokalni tutaj właśnie Wietnamczycy chodzą sobie, bawią się. Teraz powracając do naszej wycieczki. Wycieczkę wykupiłam online z wyprzedzeniem, tak jak wszystkie inne pozostałe nasze wycieczki, które będziecie mogli zobaczyć na naszym kanale podczas naszych tutaj vlogów w Wietnamie. Jest to wycieczka zorganizowana i zakupiona bezpośrednio w biurze podróży wietnamskim, czyli tutaj całej lokalnej mieszance, więc jeśli interesujecie się jakimiś wycieczkami, które chcecie tutaj wykupić, bierzcie przede wszystkim od lokalnych, od tutaj miejscowych. Nie kupujcie przez żadne strony pośrednicze, które się kończą com. To są strony, które chcą po prostu na was zarobić, są strony angielskie, pośredniczące. Ze względu na to, że wpisujecie pewnie w internet na jakieś Google, jakieś tam wycieczki, które będą was interesować. Wszystko piszecie po angielsku, więc same wam się strony wyświetlają właśnie w języku angielskim i w dolarach. I ja szukałam przede wszystkim wycieczek, których można zapłacić w tutejszej walucie, czyli w dongach wietnamskich. I szukałam jak najtaniej, czyli na przykład za daną wycieczkę, która by mogła kosztować na osobę 100 dolarów, tak naprawdę, na takie to wszystko, co się znajdujemy, to my zapłaciliśmy o wiele, wiele mniej. Ponieważ my szukaliśmy w dongach i kupiliśmy bezpośrednio od tutaj wietnamskich, można powiedzieć, przyjaciół, osób, które tutaj mieszkają. Jeśli będziecie mieli problem z płatnością, na pewno też możecie znaleźć jakieś strony pośredniczące na zasadzie, które robią międzynarodowe, międzykontynentalne przelewy, więc wtedy możecie po prostu te jakieś 2-3 euro dorzucić jako po prostu transfer, jako taka prowizja za to, że robicie przelew do innego państwa w waszej walucie, która później zostanie przewalutowana na ich walutę. I my właśnie w taki sposób z euro płaciliśmy na właśnie dongi wietnamskie i dlatego nie mieliśmy problemu, żeby za to wszystko zapłacić. No i o wiele taniej to wychodzi niż jakbyście po prostu kupowali i płacili w dolarach czy w euro, więc musicie też o tym pomyśleć, poszukajcie i na pewno znajdziecie jakieś lokalne, fajne wycieczki. A jeśli byście mieli problem z tym, żeby znaleźć, a coś by Was zainteresowało z naszych wyjazdów, piszcie do nas w komentarzach. Ja na pewno Wam pomogę coś tam znaleźć, podrzucić Wam jakieś linki, żebyście mogli sobie zarezerwować pewnie dane tam wycieczki Przez maila, bo do nich się pisze wszystko mailowo, albo na jakimś Facebooku, WhatsAppach, więc też to nie będzie z tym problemu, żebym ja mogła Wam pomóc, żebyście mogli coś przeżyć, coś takiego, co my tutaj dzisiaj. Właśnie teraz nie chcieliśmy z tego skorzystać, o czym Wam mówiłam, o tym całym przejściu podwodnym. Teraz mamy czas dla siebie, ponad godzinkę, więc sobie tutaj pochodzimy, porobimy zdjęcia, ponagrywamy, trochę Wam pokażemy, jak tutaj to wszystko wygląda, cała ta lokalna organizacja, ludzie, no i oczywiście widoki. Teraz mamy możliwość tutaj być tutaj huśtawce, gdzie tutaj fotograf robi zdjęcia, bujają, więc tak właśnie takie 3-4 bujaki. Oto zobaczcie, dziewczyna się buja. Tutaj panowie ustawiają, jak tutaj będziemy mieć nachyloną głowę, twarz, nóżki w ogóle. Powiem tak, fajne miejsce, fajne zdjęcie, no na przykład ja osobiście nie jestem ubrana, żeby mieć fantastyczne zdjęcie, bo to oczywiście wszystkie są poubierane w kiecki, w wiaterku, powiewają sobie. No ja jestem w shorty i w t-shirty i to nie będzie jakoś super spektakularnie wyglądać. Na pewno nie pierwszy, nie ostatni raz coś takiego będziemy tutaj właśnie widzieć. Jeszcze przed nami tyle fajnych miejscówek, więc na pewno coś sobie znajdziemy, gdzie też bym mogła sobie pozwolić jakieś bardziej takie właśnie cudackie, fajne zdjęcia. Nasza grupa robiła sobie tutaj zdjęcia wspólne, grupowe. Jest to w cenie tego całego tutaj wyjazdu. Nas to zbytnio nie interesuje, ponieważ mamy nasze sprzęty, które zawsze z nami jeżdżą i wiemy o tym, że o wiele lepiej wszystko będzie prezentować i wyglądać, niż jakbyśmy chcieli, żeby oni nam tutaj robili zdjęcia na naszą wyłączność. Wszędzie tutaj znajdują się te grupy, gdzie robią te zdjęcia. Są też osoby, które nagrywają z drona. A że my mamy to w ukryciu, w naszych plecakach, pewne sprzęty, o których nie każdy może wiedzieć. Znaczy ja już się wydałam, że mam drona podwodnego. Może później, jak będzie możliwość inna. Kurde, tutaj też jest zamknięte. Szukamy miejscówki, żeby przedostać się na trochę drugą wysepkę, żeby mieć możliwość tutaj sobie coś pooglądać, gdzieś tam wejść i może gdzieś puścić naszego drona. No ale szukamy tego. Znaleźliśmy miejscówkę, gdzie można było się schować. Widzicie taką koparę, tam pan sobie tam kamienie rozbijał. Było takie przejście po kamyczkach, gdzie można było po prostu sobie się schować, żeby nikt nas nie widział z ukrycia. Puściliśmy sobie tutaj kilka ujęć, mamy z drona. Tutaj panowie rybacy nas trochę obserwują. Generalnie nie ma możliwości, żeby wejść tutaj do tej oto ale małej dżungli, która jest za nami. No cóż, trudno, ale coś tam ponagrywaliśmy i sobie później zobaczymy, jak to wszystko wyglądało z górnej perspektywy naszego latającego przyjaciela.
Tutaj mamy naszą porę lunchową. Zgromadziliśmy się z naszą tutaj wycieczką. Czeka na nas lunch już przygotowany. Teraz będziemy jeść i próbować. Zobaczcie, co u mnie się to znajduje. Mam ośmiornicę. Kamil właśnie ją spróbował. Tak czy nie? <laughs>
Có thể ăn được, sau đó cho tôm hấp nước dừa lên.
Kamila mina. <laughs>
Rồi. Ok.
Let's go.
Próbuję.
Tutaj wyrobią nam się jeszcze krewetki, jak widzicie. I tu mamy jakąś rybę. O, nie gadaj, że Kamil to... Nie gadajcie. No dawaj, to się wsysa do siebie.
Ja sobie to wezmę.
To się robi... Mamy omleta. Mina? Gluty?
Nie, takie gumowate.
Powiedzieliśmy, że chcemy widelce, bo my nie umiemy pałeczkami jeść. A tu zobaczcie, jak wszyscy ładnie jedzą, wszyscy sobie radzą. Właśnie dostałam to do jedzonka, zaraz będziemy próbować. Krewetki zaraz będą ready. Ryba smakuje, to jest jakaś ryba, no stąd. Ryba smakuje trochę jak taki tuńczyk, no ale zaraz będziemy sobie to próbować. Próbujemy.
Sao luôn lên đi.
Ale dziwne. Jakbym jakiś ponton gryzła. <laughs> Tutaj za mną ten większy pan, większej wagi. Pan jest z Anglii i mieszka w Miami. Także możemy tutaj po angielsku z nim trochę pogadać, żeby nam wszystko wyjaśnił, co to jest do jedzenia, do picia. I ma żonę Wietnamkę. Tutaj w mojej zupie wylądował kawał ryby i się okazało, że trafiłam na jego pyszczek, bo miałam razem zupę z okiem ryby i musiałam te oko wydłubać i generalnie mogę was trochę obrzydzać dzisiaj, jak będę wam mówiła co i jak, bo tak również musiałam te nogi, ten cały odwłok, krewetek, wszystko powytygować. Kamil w ogóle się jeszcze nie namówił na takie rzeczy, takie rarytaski. Dobra, podsumowanie, jeśli chodzi o zupkę. Zupka taka trochę ostra. W smaku trochę przypomina takiego naszego kapuśniaka. Nie wiem, gdzie mam patrzeć, czy mam tu kamerę, czy tu kamerę. <laughs> Takiego naszego kapuśniaka. I tak, dodaje się do niej warzywa, rybę. Wszystko się miesza i chwilę się tutaj poczeka, żeby tutaj cały bulion się zrobił. Powiem, że bulion bardzo pyszny w samym smaku, także można sobie wypić. No ale no później ta kapusta i tam sałatę, co tam wszystko jest włożone do środka. No to taki no daje posmak taki. No spoko, jakoś nie narzekam. Dobra, podejście kolejne. Dostałam krewetę. Generalnie krewetki już jadłam, wiecie, generalnie bardzo lubię krewetki. Ale taką tutaj krewetę, która na moich oczach była robiona. Więc teraz będziemy sobie to ją wcinać. Zobaczcie, jakie ma długie wąsy. Już tutaj zjadam krewetki sobie dwie. I teraz będziemy czekali na taką zupę. Właśnie tutaj pan z Ameryki, właśnie tutaj pan z Anglii, który obok mnie siedzi, wytłumaczył nam, że teraz będziemy robili tutaj zupę, która jest zawsze takim daniem końcowym. Rozmazałam się. Jest takim daniem końcowym i zawsze po takim jedzeniu tą zupę się właśnie będzie jeść. Mamy jeszcze chwilę czasu, więc sobie wzięliśmy koktajl owocowy. Ja mam pomarańczkę, która jest bardzo słodka. Kamil wziął ananasa. W momencie, kiedy myśleliśmy jakieś inne takie bardziej wymyślne drinki, jakieś takie kolorowe, ja chciałam bezalkoholowe, sobie wziąć taki ładny drink, który był na obrazku w ładnym tym pojemniczku.
Tam mamy stoliczek, który będziemy krzesło wziąć.
Dobrze. To niestety Państwo nie mają. I więc wzięliśmy takie o, nie są jakoś super ładnie wyglądające. No ale tak, tutaj płatność jest tuż na, można tak powiedzieć, na recepcji, na frontowych tutaj drzwiach, jak się wchodzi. Płaci się, tam od razu dostaje się papierek z pieczątką, którą się idzie do baru, wydaje się i dostajemy pićku. Jeśli chodzi o moje tutaj spostrzeżenia, jeśli chodzi o tą całą wysepkę, Szkoda, że nie można sobie samemu chodzić po jakichś tam ścieżkach, w ogóle gdzieś tam przez tą ala śmieszną ich dżunglę, czy gdzieś tam po tak dalej, trzeba tak swobodnie, żeby nie być uzależnionym od tego miejsca, nie ma czegoś takiego. My tam akurat znaleźliśmy taką wnękę taką, że po kamyczkach chodziliśmy, tam akurat mogliśmy sobie puścić, ponagrywać troszkę. No ale tak to, no to tutaj są osoby przychodzą tylko z nastawieniem, by porobić jakieś tam zdjęcia właśnie z tą wycieczką, wejść do wody na tych huśtawkach, czy tam pójść na te podwodne chodzenie. I ewentualnie jakieś tutaj macie parasoling, czyli latanie w spadochronie przyczepionym do motorówki, no i jakieś skutery wodne, więc na tym tutaj wszystko polega. Są leżaki, za które trzeba zapłacić, toaleta, prysznice, no i ten bar, czy tam restauracja, żeby sobie coś zjeść, napić się. Więc tak to by wyglądało. Zaraz będziemy ruszać na następną wyspę, gdzie będzie taki postój. To nie jest taka wyspa, że będzie można po prostu zejść gdzieś na ląd z tej motorówki, tylko że na przykład osoby będą skakać z motorówki wokół takiej, można powiedzieć, wielkiej skały, która jest też nazwana jako małą wysepką. Będzie możliwe sobie pływanie, oglądanie sobie rafy koralowej, no i mam nadzieję, że wtedy sobie zużyję mojego podwodnego drona, żeby zobaczyć, jak to wszystko wygląda pod wodą.